No to teraz przechodzimy do pytania prywatnego do Natalii, więc dam mikrofon Natalii.
To ja przytrzymam, ja przytrzymam.
O, dobra, przytrzymaj, przytrzymaj.
O. Ja będę przytrzymaczem.
Natalia, w tamtym tygodniu nie udało nam się spotkać, ale w filmiku przed występem zdradziłaś, że miałaś depresję.
Masaż.
Jak ona się u ciebie objawiała?
A to jest, to sobie trzymaj sam.
<laughs> Bo
To poważnie, poważnie,
Bo poważnie.
okej, a generalnie tym, że trafiłam do szpitala i przyszedł do mnie pan psychiatra i powiedział, pani ma głęboką depresję.
poważnie.
Ja powiedziałam, niemożliwe. Tacy ludzie jak ja nie mają depresji. U mnie depresja pojawiła się w ciele, bo mój mózg generalnie zawsze mi powtarzano, że tacy ludzie jak ja nie mogą mieć depresji. Przecież nasze życie jest wspaniałe i ja to miałam zakodowane, w związku z tym no było to dość zaskakujące, ale też w tych czasach wydaje mi się, że to jest dość normalne i wiele osób albo ma stany depresyjne, albo przechodzi prędzej czy później depresję.
Ale jak to się stało, że trafiłaś do szpitala, że sama tam pojechałaś, czy ktoś po prostu cię tam wysłał?
Generalnie cierpiałam na bardzo duże bóle, bóle brzucha, bóle ciała i już przeszłam wszystkie możliwe badania i mówię, no coś musi być na rzeczy.
Mhm.
No i okazało się, że to to, bo wszystko inne było okej, tak?
Ile czasu trwało to wyciągnięcie cię na górę?
Ja myślę, że to trwa nadal, bo to jest taki proces. Teraz jest stabilnie, jest fajnie. Myślę, że ten taniec z gwiazdami pojawił się też w takim momencie, kiedy ja byłam na to gotowa, żeby być w tym programie. Też dostałam partnera, który bardzo mocno mnie wspiera i on widzi najbardziej moje huśtawki emocjonalne, kiedy raz się cieszę, raz płaczę, nie wiadomo co się dzieje, więc myślę, że on najlepiej wie, że to jest proces długi. Ale generalnie to już trwa rok, jak sobie z tym radzę. Myślę, że trzeba...
Super! Oni są super!
No i mając takich ludzi nie może być źle.
Nie może być inaczej. No to co? Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy.